Cześć wszystkim na moim kanale. Nadszedł czas, żeby Wam pokazać moje ukorzenione sadzonki chryzantem. Ostatnio stosowałam właśnie środek na mszyce, bo te mszyce mi tutaj zaatakowały te sadzonki. No i też Wam pokażę, że one tak naprawdę się ukorzeniły. Ukorzeniałam je w kwietniu, więc myślę, że tak jakoś dwa trzy tygodnie potrzebowały, żeby się ukorzenić. I muszę Wam tutaj powiedzieć, że nie stosowałam ukorzeniacza, tylko bezpośrednio włożyłam do tego kubeczka z takim zwykłym podłożem uniwersalnym. I ostatnio właśnie już sprawdzałam sobie, to pojawiły się korzenie. Mam nadzieję, że to dobrze widać tutaj w kamerze. No i tutaj jest dwie sadzonki. Tutaj sobie tylko oddzielam i mam dwie takie piękne sadzonki. Mszyce tutaj już po zastosowaniu preparatu, ona już, jeżeli mogę użyć takiego słowa, padły. No ale jeszcze to wszystko znajduje się tutaj właśnie na, na tych łodygach. Jeżeli chodzi o posadzenie, to dopiero posadzę je w gruncie gdzieś tak po tych przymrozkach. Myślę, że może w okolicy dwudziestego maja. Jeżeli będą warunki sprzyjać, to oczywiście pokażę Wam filmik, jak sadzę i zabezpieczam te chryzantemy przed ślimakami, bo rok temu lub nawet dwa lata temu bardzo często te sadzonki były zjadane przez ślimaki u mnie i były trochę nadgryzione te małe sadzonki. No i w, oczywiście tutaj w tych, w takim, można powiedzieć, tym pierwszym miesiącu ważne jest nawożenie tutaj, żeby ten nawóz był na bazie azotu, żeby ta roślina była pobudzona do wzrostu, a później już będę stosować inny, inny nawóz, nie już na bazie azotu, ale myślę, że będę Was o tym informować w kolejnych filmach, więc to wszystko w tym filmiku i do usłyszenia wkrótce.